Cześć, przyszedł u mnie jakiś moment decyzyjny, że chciałem w ogóle zwalniać się z pracy, zmieniać wszystko w życiu. Do tego też wyprowadzkę brałem pod uwagę. No dużo rzeczy innych też wszystkich wziąłem pod uwagę. Przyszedł taki moment dosyć, bo pewne rzeczy mnie frustrowały, widocznie to wszystko się skumulowało i stąd takie decyzje mogły wystąpić. Na szczęście trochę się to uspokoiło, bo pewne rzeczy się wyjaśniły, ale zobaczcie, te emocje tak bez powodu się nie wzięły. Do tego dołączyć do zmiany pogody. Mamy skutki tego, że całe frustracje, emocje, wszystko narosło i dużo nie trzeba, żeby jednak podjąć jakieś decyzje, bo były takie momenty decyzyjne. Zresztą zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się potoczy. Ja tak nie chcę tutaj szczegółów mówić za dużo, dlatego nie chcę, żebyście się czegoś domyślali, bo są pewne problemy, które muszę jakoś rozwiązać, ale jest po prostu ciężko. Niby jest wyrozumiałość, ale i tak komplikuje się to wszystko, że jednak te problemy nie są po prostu rozwiązywane. I niby jest w porządku, ale w porządku nie jest. I gdzieś ta frustracja narasta. Nie wiem, zobaczymy, co będzie dalej, bo do tego dojdzie jeszcze, że dojdzie do zmian. A tego też nie chcę, bo wszystko idzie chyba ku zmianom i zobaczymy, jak życie się potoczy.